Cześć, witajcie w nowym filmie. Wielkimi krokami zbliża się jesień i szkoła. Dajcie znać, kogo czeka szkoła od września. Dziś porozmawiamy sobie o makijażu do szkoły. Ja zaproponuję Wam swój makijaż do szkoły. No i liczę na Was, że napiszecie mi na dole w komentarzach, jak wygląda Wasz makijaż do szkoły i jakich kosmetyków używacie. Zacznę tutaj od fajnej maseczki Peel Off z LIRENE. Jest to maseczka, którą nałożę sobie pod oczy, żeby obudzić się. Jak wiecie, rano do szkoły trzeba wstawać, zawsze są sińce pod oczami, a ta maseczka Peel Off fajnie nam obudzi jakby spojrzenie, zdejmie opuchliznę i tutaj sobie mieszam i nakładam. Jak widzicie, robię sobie takie ogromne plastry pod oczami. One sprawią, że moje spojrzenie będzie obudzone, że um, pięknie wszystko um, usunie zasinienia. Teraz suszę, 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 bo chwilę to potrwa. No i zacznę sobie mój jakby makijaż, moją propozycję tego get ready do szkoły od nałożenia korektora na powieki. To będzie moja baza pod cienie. Dziś zaproponuję Wam naprawdę minimalistyczny, delikatny makijaż, bo uważam, że nie ma co do szkoły szaleć i robić jakichś dużych makijaży, błyszczących e, cieni. E, I tutaj Wam pokażę ten makijaż bardzo fajną, naturalną paletką e, Angel Dream z Eveline. Naprawdę świetne kolorki. I teraz sobie matowię powiekę e, takim beżowym cieniem matowym z paletki. To jest cień ten pierwszy. No i rozprowadzam sobie po powiece. Dajcie mi znać, jakie Wy makijaże robicie do szkoły, czy w ogóle u Was w szkole można się malować. E, U mnie to było tak, że ja nie używałam cieni do powiek, tylko jakiś tam matowy, delikatny cień, taki jak tutaj fioletowy. To jest taki ładny, wrzosowy cień, który się nazywa Milky Way z tej paletki. Ja uwielbiam ten cień i dosłownie zaznaczam sobie tylko załamanie powieki tym cieniem i delikatnie rozświetlam kąciki błyszczącym cieniem i to jest wszystko. I polecam Wam ten makijaż do szkoły, bo podkreśla fajnie załamanie Waszej powieki. Jeśli macie ją opadającą, to fajnie też podkreśli spojrzenie. I słuchajcie, nagrywałam ten filmik, przysięgam Wam, w trzydziestu stopniach. Miałam w pokoju taki upał. Tak, musiałam złagodzić moje pragnienie, że nalałam sobie pyszną moją ulubioną lemoniadę Bryza Mango. E, to są takie naturalne, słuchajcie, lemoniady przepyszne na lato. No i po piętnastu minutach ściągam sobie mm, moje plastry. Fajnie wszystko rozświetlone, napięte, więc mogę zaczynać em, makijaż. Zaznaczam sobie delikatnie brwi. Uważam, że e, zaznaczenie brwi e, jak najbardziej dozwolone do szkoły mm, i tak również wyglądał mój makijaż w gimnazjum czy w liceum, że zaznaczałam sobie brwi. Delikatny cień, nie za bardzo rzucający się w oczy, e, ewentualnie jakaś kreska i tusz do rzęs. Jestem ciekawa, jak u Was to wygląda. No i zaczynamy makijaż twarzy.
Podkład. Podkład, który chciałam Wam polecić. Jeśli macie trądzik, jeśli macie jakieś przebarwienia czy blizny, słuchajcie, idealny podkład właśnie do szkoły Matte My Days Eveline. Jest to podkład matujący, bardzo kryjący. Zakryje Wam naprawdę niedoskonałości, zmatowi na całą, na cały dzień, przez całe wszystkie lekcje. Nie będziecie się świecić, także rewelacja. I świetne opakowanie z atomizerem w takiej miękkiej tubce. Nie jest ciężkie, możecie spokojnie włożyć do tornistra, żeby się poprawić gdzieś tam w ciągu dnia. No i zobaczcie, tutaj starałam się Wam pokazać to krycie. Wszystkie trzy odcienie, które mam, są jaśniutkie, zresztą widzicie, niewiele różnią się od siebie. Także serdecznie Wam polecam ten podkład, właśnie idealny na jesień, zimę do szkoły, bo zobaczcie, krycie ma naprawdę imponujące. Ja nie mam za dużych um, przebarwień, nie mam niedoskonałości, ale e, no, widzicie, jak dobrze przykrywa e, naprawdę twarz i matowi. On bardzo szybko zastyga, więc polecam serdecznie dziewczynom, które mają problemy właśnie z świeceniem się skóry. Praktycznie nie trzeba tego podkładu przypudrowywać. Ja jeszcze tutaj daję sobie korektor pod oczy, żeby zakryć zasinienia. No i e, również z serii Matte My Day e, bananowy puder. Słuchajcie, jak on pachnie. Naprawdę pachnie fantastycznie bananami. Jeszcze jest e, brzoskwiniowy, ale ja stwierdziłam, że wybiorę sobie bananowy, bo ma takie bardziej żółte tony. No i matowie się tutaj, jak widzicie, w strefie T. I pod oczami przypudrowuję ten korektor, żeby mi nie wszedł w załamania. Naprawdę świetny puder, polecam do tornistra również, bo ma puszek. Taką gąbeczkę, którą możecie w ciągu dnia się poprawiać i lusterko. Teraz delikatny róż. Uważam, że róż również dozwolony do szkoły. Oczywiście taka ilość, wiecie, rozsądna, żeby też nie zrobić sobie jakiegoś mega makijażu. Rozświetlacz e, również z Eveline, bardzo fajny, daje delikatny efekt, możecie go nabudowywać. Ja polecam Wam delikatnie, musnąć sobie tylko mm, kości policzkowe, no i troszkę bronzera. Nie polecam Wam konturowania zbyt mocnego do szkoły. No ja tego nie robię, nie chciałam Wam tutaj robić wieczorowego makijażu, tylko pokazać delikatne zabrązowienie, żeby zatrzymać jeszcze wakacyjną opaleniznę. Na usta tylko i wyłącznie balsam, bo po co nam szminka matowa do szkoły? Nie uważam, że po co w ogóle męczyć usta i przesuszać przez wszystkie lekcje w szkole. Balsam fajnie, jak widzicie, delikatny czerwony kolor. No i tuszuję sobie rzęsy i słuchajcie, to jest wszystko. To jest cały makijaż. Moja propozycja makijażu do szkoły. Jak widzicie, jest to delikatne, tylko po prostu e, leciutki makijaż, żeby zaznaczyć e, Waszą urodę, podkreślić Waszą urodę dziewczęcą. Dajcie znać, co o nim myślicie, czy Wam się podoba moja propozycja makijażu do szkoły. No i czy chcecie więcej filmów z serii Back to School. Oczywiście na dole w komentarzach dajcie mi znać, jak wygląda Wasz makijaż. Łapka w górę, jeśli Wam się film podobał. Trzymajcie się ciepło, pa pa!